Dzień dobry, to jest program Zero Speedwaya, w którym nie rozmawiamy o żużlu, a naszym gościem jest Denis Zieliński. Cześć Denis.
Cześć.
Słuchaj, rozmawialiśmy sobie chwilkę przed rozpoczęciem naszego nagrywania, że ty się interesujesz energią odnawialną. Czy to prawda?
Tak, interesuję się, wybrałem szkołę, chodzę do szkoły w Toruniu, Zespół Szkół Inżynierii Środowiska. Lubię bardzo, tam jest dużo rzeczy takich, które, no, energia odnawialna są to wiatraki.
Wiatraki, tak, ale to jest w ogóle cała przyszłość, nad którą się zastanawiamy, jeżeli chodzi o naszą planetę.
Dokładnie.
Które z rozwiązań, jeżeli chodzi o energię odnawialną, ma największą przyszłość twoim zdaniem?
Moim zdaniem też samochody, które pobiera, są ładowane z na przykład paneli fotowoltaicznych, jest to emisji spalin w ogóle nie ma. No
To są te najważniejsze tematy, które przyczynią się do tego, żeby planeta była lepszym miejscem do zamieszkania.
tak.
Czy ty wiesz w ogóle, że na Times Square w Nowym Jorku, w takim bardzo widocznym miejscu, jest umiejscowiony taki zegar, który odlicza czas, który może się dla nas okazać nieodwracalny, jeżeli chodzi o skutki, które człowiek wywołał na Ziemi, te negatywne skutki dla planety, po czym potem nie będzie już odwrotu. Czy tobie w ogóle leży na sercu dobro również naszej planety? Patrzysz na takie rzeczy?
Tak, patrzę. No, też między innymi na przykład segregacja śmieci, to jest też ważne. Korzystanie z wody, do, w takiej, która jest potrzebna, nie jakieś tam podczas my...
W racjonalnych ilościach.
Tak, tak.
Mhm.
Jeżeli myjemy zęby, no to myjemy zęby, zakręcamy tą wodę podczas mycia, żeby nie leciała i nie, żebyśmy nie marnowali tej wody, bo ona się kiedyś po prostu skończyć może.
To są pierwsze z bardzo ważnych treści, które chcieliśmy przekazać w cyklu naszych programów. Dbajmy o środowisko wspólnie, tak żebyśmy mogli tutaj na tej naszej planecie spędzać czas w bardzo miłym klimacie. Ale teraz nieco zmienimy tematykę i poetykę naszego spotkania, bo jesteś również fanem tatuaży.
Tak, zawsze od, od młodego wieku chciałem te tatuaże mieć. No już teraz trochę ich mam i chcę mieć więcej.
Dobrze, ale zazwyczaj jest tak, że jeżeli ktoś już decyduje się na tatuaż, to to się wiąże z jakąś historią, z jakąś opowieścią.
Ja to robię tatuaże, jakieś mi się spodoba, wiadomo, jakieś mają znaczenie, mam parę tatuaży, no, daty rodziców. E, e, tak, no, daty urodzin, e, roczniki rodziców.
Daty urodzin. To taki kalendarz, można powiedzieć trochę, przypominający.
Tak, chcę jeszcze brata sobie zrobić e, datę urodzenia, no tak jakby gdzieś tam jak będę miał później, mam w planach jakieś właśnie znaczące tatuaże, ale też robię tatuaże, które mi się po prostu podobają.
Dobrze, a co jest głównym tematem tatuaży twoich?
No, to różnie. Na nogach mam Bart, Barta Simpsona, dwa tatuaże. E, tutaj mam jakieś egipskie na ręce.
Mhm.
E, tutaj mam napis i to tak różnie. Co to po prostu.
A co jeśli chodzi o napis?
E, napis to po angielsku jest cierpliwość.
Cierpliwość.
Tak.
Cenisz sobie cierpliwość w ogóle w życiu?
Tak. Tak, ja jestem bardzo cierpliwy. Też do czasu, ale jak coś robię, to staram się to wykonywać na spokojnie, nie poddawać się i zrobić całą pracę od początku do końca.
Ja ci zdradzę pewien sekret w ogóle teraz, bo yy, znasz się z Norbertem Krakowiakiem.
Tak, znam.
A czy on ci powiedział coś na temat tatuaży? Co on myśli w ogóle na ten temat?
Nie.
Nie powiedział?
Nie.
Ja ci powiem.
No.
On nie lubi tatuaży.
Nie?
No i co teraz?
No, no, ja też różnych <laughs> rzeczy nie lubię, ale albo jak ktoś czegoś robi, mi to nie przeszkadza. Każdy ma swoje jakby y, rzeczy, które lubi, które no nie wiem. Ja lubię na przykład tatuaże, kolczyk w uchu, są też takie, no, no, kolczyk w uchu to e, miałem tunel, miałem tam sześć milimetrów, ale go wyciągnąłem i teraz mam po prostu zwykły kolczyk.
A myślałeś o tunelach na przykład, bo... Aha. A nie przeszkadza ci to podczas y, zakładania kasku na głowę?
Nie, kompletnie.
Kompletnie nie.
Kompletnie nie.
A w takim razie jakie plany na kolejne tatuaże? Co sobie wymyśliłeś? Albo nie wiem, jeszcze nie wpadłeś na jakiś pomysł, albo, albo jest coś, co chciałbyś zrobić, albo na przykład jest duży.
No to na pewno chciałbym zrobić tą rękę za niedługo, jakoś całą, ale to jeszcze takiego nie mam pomysłu, na pewno jakieś węże, coś takiego, bo to mi się podoba.
Mhm. Ja widziałem jakieś takie fajne były, ktoś sobie zrobił tak zwany rękaw. Mhm. Tu były takie drzewa bardzo fajne przez prawie całą długość przedramienia.
To widziałem, bo ja sobie czasem przeglądam jakieś tatuaże, gdzieś mnie, jak coś mi się spodoba, to sobie zapisuję, robię rzut ekranu i...
No to co ostatnio zapisałeś na przykład? Co ci się spodobało? Jaki, co przykuło twój wzrok?
No teraz właśnie mi się te spodobały te węże takie jakieś tam, tak, węże, tak.
Węże. A to będzie coś dużego, czy raczej właśnie, nie wiem, ramię?
No tak, coś pewnie na, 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 na ręce z czymś tam może jakoś to połączy i mam nadzieję, że to będzie fajnie wyglądać.
Dla tych wszystkich, którzy chcieliby sobie zrobić tatuaż. Jakaś rada odnośnie tego?
No, nie bać się, bo to tak naprawdę wiadomo boli, ale to nie jest taki ból, że boli tylko bardziej parzenie takie, bo to też od pierwszy tatuaż to się tak bałem i nie wiedziałem, czy będę chciał, ale jak już zrobiłem pierwszy, to na pierwszy, na ostat-, pierwszy i ostatni to nie był i to coraz więcej na pewno ich będzie.
Słuchaj, wiem również skądinąd, że sporo podróżujesz, zwłaszcza zimą, bo lubisz sporty zimowe.
Tak, sporty zimowe, lubię bardzo jeździć na, na snowboardzie, E, Byliśmy w zeszłym roku w Szwajcarii.
A próbowałeś w ogóle jeździć na nartach?
Tak, ja umiem jeździć. Kiedyś jak byłem mniejszy, ja na nartach zacząłem jeździć w wieku trzech lat, rodzice mnie nauczyli jeździć, to bardzo szybko. I tak jeździłem na nartach, później się przeszedłem na deskę, później z powrotem na narty. I teraz jak jesteśmy, tam wyjeżdżamy sobie co roku, to jeżdżę głównie na snowboardzie, ale czasem na jeden dzień sobie biorę tam narty od taty i jeżdżę na nartach.
Mhm. Aha, a co jakbyś miał, bo wielu moich znajomych na przykład to są zdeklarowani albo snowboardziści, albo zdeterminowani i zdecydowani narciarze. E, I jakby tutaj jest taka linia podziału, że no jedni mają te swoje zalety, drudzy mają mhm. swoje, a ty jak odbierasz w ogóle te oba, oba te sporty?
Na, na desce lubię bardziej jeździć, na snowboardzie. Lubię też jeździć nie, nie na wyznaczonych po prostu trasach, tylko jakieś tam freeride, coś takiego po, po, le, po lasach, gdzieś jakiś śnieg, powymijać trochę drzew, poskakać sobie.
Mhm.
A na nartach to no trochę mniejsze, no wiadomo, jak jeżdżę wie, czy, czy więcej na snowboardzie, no to na nartach ciężej, żeby od razu złapać, ale jak już od, z, z, przejadę się tam parę razy, to... E...
A ulubione miejsce do jazdy na nartach dla ciebie? Bo mówiłeś, że wyjeżdżałeś do Austrii?
Do Austrii i Szwajcarii.
Do Szwajcarii.
Byliśmy, w zeszłym roku byliśmy w Szwajcarii pierwszy raz, zawsze tam od kilku lat jeździliśmy wcześniej do Austrii, do jednego ośrodka. Tam było ok, ale tam w tym roku byliśmy w tej Szwajcarii i też było fajnie. Nie mam jakiegoś tam wyznaczonego miejsca, gdzie, gdzie musiałbym i
A w Polsce jakbyś mógł, nie wiem, polecić jakiś fajny stok, na którym, do którego byś na przykład wrócił chętnie w najbliższym czasie, to byłoby to?
w, w Polsce, w Białce Tatrzańskiej Kotelnica.
Mhm.
Osta- tak, ostatnio byliśmy nawet na, po prostu na rowerach pojeździć i tam, no wiadomo, śniegu nie było, ale jak się rozglądaliśmy, bo jeździliśmy do góry rowerami na Kotelnicę, to tych tras jest coraz więcej.
Kotelnica. Aha.
Jak pamiętam, że byliśmy kiedyś, to było ich mniej, ale Polska rozbudowuje się jakby, tak, tak.
Całkiem nieźle. A nie przeszkadza ci to, że te no, zimy jakby trochę mniej śnieżne ostatnimi czasy?
No są mniej, mniej wiadomo, w Szwajcarii, Austrii czy we Włoszech jest tego śniegu więcej, ale w Polsce to naśnieżają to i to jakby wiem, że coraz, tak, no, jest coraz lepiej.
Rekompensuje całkowicie.
Te środki są coraz lepsze, tylko te kolejki trochę w Polsce to są <laughs> cięższe.
No tak, no sporo, sporo ludzi wyjeżdża, co, co prawda yy, teraz nieco mniej, no ale mimo wszystko rzeczywiście yy, jest to czasami yy, kłopotliwe. A poza sezonem zimowym, jak już yy, wyjeździłeś się na nartach, no to pora wrócić do jakichś innych aktywności yy, sportowych. Co lubisz najbardziej robić?
Lubię bardzo jeszcze pływać na wake'u za łódką, na kajcie.
Mhm.
To jest ten, co się pływa z latawcem na wodzie podczas wiatru.
Okej, dobrze. A jakieś miejsce takie dobre w, w Polsce?
W Polsce nad Zatoką Pucką. Tam jesteśmy tak naprawdę w tym roku byłem cały czas, jak miałem możliwość poza zawodami, od razu tam jeździliśmy, bo tam mamy przyczepę kempingową.
Okej. Mhm.
No i jak tam, to wiadomo, wiatru zawsze nie ma, ale jak nie ma wiatru, to mamy, pływamy na łódce.
A, czekaj, bo wspomniałeś o jednej bardzo ważnej rzeczy, czyli ty możesz tam spokojnie, na przykład, jeżeli chodzi o takie wyjazdy, zabierasz przyczepę kempingową.
Tak, mamy tam na stałe, na sezon letni mamy rozstawioną przyczepę kempingową.
Okej, lubisz ten sposób spędzania również wolnego czasu, kiedy nie musisz zastanawiać się nad tym, gdzie jaki hotel wynająć, gdzie, gdzie będzie można zarezerwować sobie pobyt i tak dalej, tylko po prostu jedziesz, stawiasz przyczepę i masz swój dom.
Tak, to jest akurat fajne, bo jak po prostu chcemy gdzieś jechać nad morze, no to nie musimy właśnie szukać hotelu, zastanawiać się, czy będzie ok. Mamy po prostu swoje miejsce i, i tam sobie jeździmy.
A sporo takich aktywności, jeżeli chodzi o, takie, o twoje wyjazdy na, nie wiem, czy to na kitesurfing, czy na narty jest, jest w roku? Znajdujesz na to sporo czasu?
Tak, od razu w tym roku, w zeszłym roku też byliśmy, ale w tym roku tak było, że te zawody były. Od razu po zawodach na przykład wracaliśmy do domu, spaliśmy i od razu rano, jak mieliśmy wolne tam nawet na dwa trzy dni, jechaliśmy tam, bo ja po prostu lubię pływać sobie właśnie na wake'u, na kajcie i tam sobie po prostu, to była dla mnie taka odskocznia.
Zastanawiam się teraz jeszcze nad jeszcze jedną rzeczą, bo jak już mówiliśmy o tych, o tych tatuażach, to gdybyś miał na przykład, pewnie będziesz rozmawiał jeszcze na ten temat z Norbertem, ale jakbyś na przykład mu tak miał powiedzieć jedną rzecz, dla której powinien on sobie też zrobić jakiś tatuaż na przykład, to co by to było? Jakbyś go, nie wiem, zachęcił.
O, kurczę.
To trzeba lubić po prostu.
No tak, to trzeba lubić. Każdy ma swoje właśnie takie rzeczy, które lubi.
Powiedz mi tak, bo w podróży najlepiej czas sobie umilić czym?
W podróży?
Tak.
Ja zazwyczaj w podróży to śpię.
Dobrze, ale w jakiś sposób y, y, można ten czas sobie jeszcze umilić jakąś dobrą muzyką. Czego słuchasz najczęściej?
A ja to naj, najczęściej słucham polskiej muzyki, rapu, coś takiego, ale to, co nawet zagranicznych twórców słucham, coś mi wpadnie w oko, to w ucho, to <laughs> słucham.
Mhm.
Nie mam jakiejś takiej wybranej, wybranego wykonawcy.
To słuchaj, to będziesz mógł w takim razie, będziesz mógł w takim razie sobie w sezonie o tatuażach pogadać z Norbertem i będziesz mógł sobie pogadać o rapie z Kacprem.
Tak.
On na pewno podpowie ci jeszcze kilka ciekawostek w tym temacie, bo gdzieś słyszałem, że dobry z niego zawodnik w tym temacie.
No, no to dobrze, to dobrze wiedzieć.
Denis, dzięki wielkie za rozmowę bez żużla.
Dziękuję.
Było mi bardzo miło. Dziękujemy serdecznie naszemu gościowi. Był nim oczywiście Denis Zieliński. Dziękujemy serdecznie. Zapraszamy ponownie.